Dzień dobry, dzień dobry, witam. I zapraszam. Myśli przy kawie. Myśli przy kawie. Na sobotę. Dzień przed nowiem w znaku lwa. 3 sierpnia 2024. Pytanie ogólne, żebyśmy sobie mogli zobaczyć po prostu, co tutaj będzie na tą sobotę. Dzień przed nowiem. 33. Wiek Chrystusowy. No dobrze, a jaka energia, jaka energia? Nie wiem, ta Wenus chyba do Panny już weszła, czy dopiero wejdzie? Tak się zastanawiam teraz, bo przepiękna karta wyszła przesłania. Więc zapowiada się. Zobaczmy, jaka energia na sobotę. 3 sierpnia 2024, sobota. Jaka energia będzie towarzyszyła? O, no mówię, że będzie tutaj dość wesoło. A jak my będziemy odczuwali to wewnętrznie? <clears throat> Zobaczmy, zobaczmy. Sobota, sobota, sobota. Ja zamykam oczy, bo tutaj pokolorowane, żebym nie widziała, co wyciągam. 3 sierpnia 2024. Tu mi wyszło. No, takie karta nieświadomości widać. Dobra. A co z miłością? A co z miłością, kochani? Ja bardzo proszę, zostawcie po sobie jakiś ślad, jeśli chcecie dalej tego, bym to robiła, co robię. A to będzie dla mnie taka motywacja, że jednak ktoś jest, komu zależy. Miłość, miłość i sobota. Poprosimy ósemka mieczy. Nie, to jest królowa mieczy. Ona tylko w głowie ma tyle mieczy. <laughs> No jejku, jejku, jejku. No dobrze. Słuchajcie, przesłanie mówi do nas tak. Numer 33. I jest tu pełnia szczęścia. A więc jutro możecie się czuć z jakiegoś powodu bardzo zadowolone, zadowoleni. Jakaś tego jest przyczyna. No i co ona nam mówi? Szczyt, szczyt szczęścia. Twój dzień będzie wypełniał szczęście, więc podziel się nim z innymi.
Ten dzień może przynieść ci dużo radości, niezależnie od tego, o co chcesz zapytać. Będziesz po prostu zadowolony z odpowiedzi. Nie? Jesteś coraz bliżej poczucia spełnienia. Ciężko na nie pracowałeś. Otaczać cię będą prawdziwi przyjaciele, a zdarzenia, które odpowiednio synchronizowane, przyniosą ci na kolejny poziom życia. Życie jest ekscytujące i pełne nadziei. Niechaj wdzięczność wypełni twoje serce i pamiętaj, żeby podzielić się swoim szczęściem z innymi. Pamiętaj, że radość jest zaraźliwa. Zarażaj radością innych. No i energia bardzo, też trójka, 3, 3, 3, 3 kielichy. A 3 kielichy to nic innego jak spotkanie przy drinku, pójście na imprezkę, radość, zabawa, szaleństwo, spotkania, dużo uciechy, dużo radości, dużo miłości. Trójca, nie? Która się cieszy tutaj, jest dużo radości, dużo takiej pozytywnej energii spełniającej. Przyjaciele, koledzy, koleżanki, jak najbardziej, więc mamy dwie energie, które tutaj mocno sprzyjają tej radości i poczuciu szczęścia. Natomiast mamy tu dwójkę, dwudziestkę, czyli dwójkę. Wewnątrz nas możemy mieć takie poczucie, że ja to muszę ciągle kogoś o coś prosić, że ja to muszę ciągle za kimś biegać albo zniżać się i tylko pomóż, tak, albo nie odchodź, albo no, takie wewnętrzne poczucie możemy mieć gdzieś tam w ciągu dnia, nie cały dzień, ale może ktoś przez chwilę będzie miał takie poczucie i to jest takie nieświadome, możecie nawet tego nie być świadomi, że wy tak to czujecie, nie? Że ja muszę ciągle za kimś albo prosić, albo błagać, albo zabiegać, nie? Rozumiecie? To są takie nieświadome odczuwanie. Ktoś sobie odchodzi, ktoś idzie, a ja muszę tu ciągle prosić. Nie rób tego, nie idź tam, albo proszę, pomóż mi, bo nie mam wyjścia, bo nie mam wyboru. To może być bardzo takie nawet nieświadome, po prostu przyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o miłość, to mamy tu królową mieczy. No więc dla panów jakaś pani może spod znaku być, ale nie musi. Powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Może też być jakaś kobieta, która już jest po przejściach, wdowa, rozwódka.
Ale tak ogólnie to jest to energia powietrza Królowej Mieczy, która jest bardzo tutaj zamyślona, przeszła wiele, ma ogromną mądrość życiową, wiele doświadczeń, tak? Ona nie walczy, zobaczcie, miecz leży, miecz leży. Tu wokół niej ona myśli o różnych sytuacjach, które przeszła i teraz je analizuje, a więc dzień takiej analizy, nie? Ale ona ma, wiecie, silne poczucie swojej wartości. I nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Mamy energię męską, żeńską w sobie. Komunikacja oczywiście jak najbardziej. Będziesz dobrze zorganizowana, ale też jasny umysł, szczera, szczera, szczery ze sobą i z innymi. Tak, zdrowe granice wprowadza, silne poczucie swojej wartości. I ja myślę, że ona się tak zastanawia. No tak, to już przeszłam, to już przeszłam. To już znam, to już znam. A więc bardzo tutaj logicznie analizuje. Analiza to może też powracanie do jakichś przeszłych przeżyć, nie? Bo ona tutaj jest bardzo mocno zamyślona. Ja Wam życzę w pełni szczęścia, zadowolenia w sobotę i zapraszam na następne. Buziaki, pozdrawiam. Pa, pa.